Siemaneczko moi kochani, witam was w kolejnym odcinku z serwera mc.km1.pl. Jak widzicie, nie mamy już generatora kobla, tego takiego małego, tylko coś tu powstaje. Znaczy to już powstało, ale niestety tak mi się fajnie nagrało, że się w ogóle nie nagrało i musiałem zburzyć, tylko platformę zostawiłem, to podwyższenie takie. I zbudujemy sobie dzisiaj stoniarkę. Znaczy no, cobblarkę w sumie, bo z tego co się dowiedziałem, to drop jest z kobla. Już wam pokażę. Pierwszy poziom, no i level wyspy. Na razie mamy level wyspy 15. Ale co blok, no to tam nam się powiększa. A mam nadzieję, że dojdziemy do 5000 w końcu i będziemy mieli diaksa. Tylko że 1% jest, ale zawsze coś. Dobra, i teraz tak, dostaliśmy od Smixona donata takiego bardzo fajnego w postaci 9 staków tych diamentów. I moim planem jest tak, że pierwsze 9 osób, które mnie zasubskrybuje, dostanie stak diamentów. Jeśli nick wam się nie zgadza w grze, a z YouTube'em, to po prostu mi w komentarzu napiszcie swój nick w grze i będziemy się dogadywać, kiedy możecie odebrać to. I oczywiście to będzie wszystko nagrane, także no. O, pięknie liście znikły. Dobra, nie tniemy drzewek, nie mamy na to czasu. Tu się zrobiło pięknie. Tak, tu mam wszystko przygotowane już stamtąd, tylko nie zrobimy tego do końca, bo niestety nie mamy pieniążków na redstone. Ale coś miałem zrobić w piecyku. W sumie to 40 się może przepalać, bo to 40 się może przepalać. Dobra, chodźmy, robimy tutaj. Postawmy sobie parę tych, żeby było jaśniej. I ja to planowałem zrobić tak. Czekajcie, jak to było, bo to już to było przedtem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I 5 piecyków, żeby nam się nie przesunęło tak, nie tak, źle. Ten piecyk i ten piecyk. Pyk, ten piecyk idzie tu, a ten piecyk idzie tutaj. I pięknie, nic nam nie widać. Dobra. Tutaj i teraz było tak, że tu było to. Tak, tak. Tu niszczymy. Teraz to ja to za szybko zrobię.
Tu będziemy mieli wodę. Wodę tu będziemy mieli. Czyli teraz idzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu też pójdzie woda. Wszystko ładnie, równo pasuje zrobić, żeby to jakoś wyglądało. Dobra, tu. Aha, tu nie będzie tego. Tylko będziemy mieli szkło. Pyk. I tu będzie to samo. O, dobra. W sumie to mogliśmy zrobić tym koblem w tamtą stronę, ale już dobra, mniejsza. Tu mamy jedno. Tak. Tak. O. Tutaj będą. To będzie tutaj. I tu będzie to. Dobra. I teraz to i tak. Tu woda. Tu woda. Tu woda. Mamy wodę i dajemy sobie lawę. Powinno nam się zrobić, dobra. To sobie zasłonimy. To sobie zasłonimy. To sobie również zasłonimy. Mam nadzieję, że nic się tu nie popsuje. Tak. Dajmy pochodnie tu jedną. Tu drugą, żeby nam czasem nie mieliśmy, żebyśmy nie mieli niespodzianki z mobków. Aha, 5 minut i odcinek nagrany. Ekstra.
No.
Tu mamy to, tu mamy to. Zobaczymy, czy to działa w ogóle. I tak, tu musimy coś zrobić. Oj, jak to się stało, że jednego nam brakuje. Coś jakieś nie do... Aha, bo tutaj pójdzie jeszcze szkło, tu gdzie jest lawa. Tylko że nie mam pieniążków na piasek. Ale czekajcie, sklep. To nie to. Budowlane to. Chociaż jeden kupimy? Dwa. A, za 2,15, ale za jeden kupimy. Dobra. I wam zaraz pokażę, jak to będzie wyglądało. To się przepala tu. Dobra, to niech się przepala. To sobie weźmiemy i przepalimy sobie tu 12. No, dawaj, dawaj, dawaj. Cyk, cyk. Dobra, to mamy. Drabinkę tam położymy. Aha, potrzebujemy sobie zrobić te. Na razie 4.
Pyk i tu dajemy redstone, którego nie mamy za dużo. Bo aż tylko 6 i tu sobie tam, a jakbyśmy dali przycisk tutaj. O, działa. Dobra, a dajmy sobie przycisk tutaj. I pięknie nam wysuwa, dobra. Tu leci nam lawa, czyli byśmy musieli zrobić... Czekajcie, bo tak to będzie zabudowane tymi płytami, tymi, tak, to będzie tak. Czyli skoro mamy jedno, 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 jedno. O, i tutaj będzie u góry taka, nawet może to połączymy tak, będzie taka obramówka ładna. Ale to jak będziemy mieli pieniążki, bo na razie nie mamy pieniążków. Dobra, kobel nam działa, znaczy cobblarka nam działa. Co byśmy mogli tu porobić jeszcze? Tu mamy tak ładnie zrobione, tu mamy ładnie zrobione. Tu będziemy mieli cały zegar. Tylko musimy się dorobić redstone'a niestety, a redstone jest drogi i to bardzo. Kopanie tu, bo za 16 jest 500. Także no powiem wam, że trzeba będzie dobrze zarabiać, żeby... A czemu nam się to nie... Tu jest git. Tu jest git. Trzeba będzie dobrze zarabiać, żeby po prostu zrobić to, co mamy w planach. Dobra, tak, to mamy, to mamy. A tu jeszcze sobie zrobimy na pewno podajnik kilofów. Tylko do podajnika kilofów nam jest potrzeba dużo redstone'a i żelaza. Czemu to nam się nie... O kurde. Nie robi. Czekajcie, musimy oszukać trochę system. Tu jest wszystko, tu. A, też jest wszystko, dobra. To. A tu miałem sobie coś sprawdzić. Diament. A, blok. Tu sobie miałem coś sprawdzić. Czekajcie, nożyczki, nie nożyczki. Jak się robiło? Jak się robiło jedną rzecz?
Znowu nam to nie działa. Tak, zalejemy sobie wszystko. Ale w sumie... Aha, nic tu nie możemy dać do lewej ręki, bo... Trochę mnie to niepokoi, czemu to nie chce się w ogóle tak zalać całkiem, żeby... Tak by woda za wolno leciała czy coś. Bo przedtem mi wszystko wyszło ładnie. Aha, tu mieliśmy jeszcze dać drabinkę. Drabinka. I musimy sobie to odkopać. Odkopiemy, wyciągniemy lawę. Skoczymy po kilof, to rozwalimy od razu, bo to tylko przeszkadza. Dobra, to przeszkadza. I teraz tak, weźmiemy sobie kilof nowy. Chyba mam jeszcze w skrzynce, jak nie to się zrobi. Mamy kobla trochę. To wszystko będzie wymienione na taką podłogę, tak jak tu już zacząłem robić. Bo nie wiedziałem jak... O, skończył się. Jak się robi te białe takie... Zaraz zobaczycie. Czekajcie, to. Tu sobie od razu, żeby to tak nie wyglądało dziwnie. To sobie to zróbmy już tak, jak ma wyglądać. A mamy czasu, a czasu, także tu, oho, brakło. Brakło płyteczek. Cyk, 12 powinno wystarczyć, jeszcze zostanie. Dobra, kilof mamy, a. I tutaj mamy takie coś, o, gładki kamień i z tego gładkiego kamienia robimy wtedy te półpłytki, które będą obramówką całej wyspy. To będzie taki żywopłot. Kto oglądał ten w poprzedniej serii, ten wie, o co chodzi. Tu na tym będą liście i będzie fantastycznie. No będzie trochę roboty z tym na pewno, ale w sumie możemy tu nie dawać półpłytek, tylko bloki całe. I półpłytkę tylko, no zobaczymy. Na razie półpłytki dałem, bo coś mnie tak się zamotało. Dobra, ale tu coś jest nie halo.
Dobra, woda się rozlewa. I damy teraz to. Aha, i nic nie widzę. Cyk, cyk, cyk i cyk. Chyba się zrobiło, nie? Włączymy. Dobra, wypchało całe. Włączymy. I znowu nie wypchało mi tego. Co tu się stało się? Za szybko po prostu to zrobiliśmy, no i chyba coś jest zepsute. To też otwórzmy i to otwórzmy. Dobra, to mamy, weźmy to wszystko. Raz, 2, 3, 4, 5. Jest 5, tu jest woda, tu to. O, tak jakby tu się woda nie wlewała. Ale dlaczego? A jakbyśmy wodę dali tu i tu dali wodę i dali to. Tak. Dalej to samo. Co jest kurde grane. Już nie wiem, do tego trzeci raz przebudowywał, no bez jaj. No woda była na pewno tutaj. Czy ona była dwa odsunięta? Tu mamy dwa i tu też miało być dwa odsunięte. Ty chyba, że woda była dwa odsunięta. Już nawet nie pamiętam. Nie no, jeden była odsunięta. Tu szła woda, tu szło to. I tu to. Coś tam latało. A zobaczmy na... bo to może jest wina guziczka. Czekajcie, rozkopmy to. Ten kobelek, który trzeba będzie sprzedać, żeby zarobić na redstone. Ale to już w następnym odcinku, mam nadzieję, że się dorobimy się. Pyk i tu cyk.
Aha, wiem już wszystko. Nie może być tu. Tutaj. I chwila. Bo od razu włączało nam ten piston, a nie po tym jak poszedł impuls na redstone, czyli włączało go pierwszego. A jak go włączało pierwszego, to on zadziałał wcześniej niż te wszystkie, czyli blokowało od razu wodę i po prostu się nie robił się ten. Dalej jest to samo. To chyba moja teoria się jednak nie zgadza. No. Tu. Aha, bo to się musi zgasnąć. To sobie weźmy do tej ręki. Weźmy to, dobra. Tak. To wyrzućmy. I dajmy to. I niech się zrobią wszystkie. Dobra, to mamy, to mamy i to mamy. I teraz tak. Wypchało się, schowało się, zrobiło się. Wypchało się, schowało się, zrobiło się. Wypchało się, zrobiło się. O. Kurde, no najlepszy był ten zegar, żeby to widzieć, co się dzieje. Tu raz wypycha, raz nie wypycha i to nie wiadomo. Tak, a teraz jak tu mamy kamień, tu mamy kamień, tu mamy kamień, kamień i kamień, dobra. Czy powinno działać wszystko? No, tu był jakiś błąd, ale teraz wypycha wszystko tak jak ma wypychać, z tego co widzę. Zobaczmy ostatnią próbę. Dobra, i no dalej coś jest. No musi być ten zegar, no musi być, bo wtedy będzie nam równo wszystko miało odstępy, a będziemy widzieć, co się dzieje. I podkopmy teraz tu, zobaczymy czy... O fuck.
No tu w ogóle woda nie dotarła. Nie, musi być zegar. Nie ma co, musi być zegar. Bo to tak kuźwa podaje jak chce. O, podniesiono coś tam. Nie wiem, co się stało. Zadanie. A miałem zobaczyć jeszcze, co tu mamy. Sadownik, 32 jabłka. Zgromadź w eku po dwa staki drewna demon. Aha. 48 piekarz. 3 staki papieru, o kurde. Ale jakbym 10 staków to stówka, a stówka mnie nie ratuje przecież w ogóle. Ta szkoda nawet. Mięso. Ścina arbuza, o kurde. Kto to przyszedł do mnie? Wyzwanie ukończone, co to jest? A po co mi to wszystko? Nie, no to powiem wam, że gościu... Kuźwa, jak on się nazywa? Solaczek. Mamy netherowe wszystko? No, powiem wam, że gościu mnie zdziwił, ale to tak za łatwo.
Za łatwo będzie teraz. Strasznie za łatwo. Jak mam 20 tysięcy kasy, no to i jeszcze te jakieś te... Postęp chyba to jest? Rolnictwo nie, nether. Wszystkiego. Dobra, to zróbmy to samo co <clears throat> tutaj. Damy to po prostu. Damy to po prostu tu. I no już więcej osób będzie inaczej. Tak, tak, tak i tak. I mieczyk, i kilof, i to, i to, i to. Czyli 9 osób, 10, 11 osób będzie po prostu dostanie prezencik ode mnie. Kurde. Kurde. A jak się przelewało? Czyli te... O, nie. Wizyt. Chodźmy do niego na wyspę, zobaczymy, co on tu ma. Też ma te bloki. Muszę się go zapytać zaraz, jak te bloki. O, pszczoły. Tu ma chyba jakiegoś sąsiada.
Panda. O, panda. Przepalarka. No i co? Moby. Sprzedaj wszystko. Moby. Dobra. Nie wiem, o co to chodzi, będziemy rozkminiać, ale też nie chcę mieć tu za łatwo. Is P A. Jak to było? Help. Help. Is P Y. Solaczek. 20. 200 tysięcy. Kurde, jak się to... Pa y. Solaczek. 200. No i git. Oddaliśmy kasę. To tylko przyjmiemy jako donate. Zmienimy. No te. Kurde, jak się tamten nazywał znowu? Też na S był. O Jezus. Dobra, dajmy sobie na środku. Donate. Donate. I tu, tak jak mówiłem, 11 pierwszych osób, które mnie zasubskrybuje, dostaje albo stack diamentu, albo Aha, jeszcze to dostałem. I pieczonek to żarełko weźmiemy, a jajka, no to 12 osób. Z tym się będziemy bawić, jak będziemy mieli kasę. Ja tu coś ogarnę poza odcinkiem i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. A teraz się będziemy żegnać, już mamy pół godziny, także trochę za długo. Trzymajcie się, na razie.